Nie cieszę się głównie z nagrody, tylko z tego, że wygrałyśmy cały turniej i pokazałyśmy, że naprawdę jesteśmy zespołem. Organizacyjnie bardzo fajny turniej, bardzo fajnie to wszystko poukładane i naprawdę myślę, że wszyscy wyjeżdżają stąd z uśmiechem na twarzy.
Wielki ukłon dla organizatora, od tego bym chciał zacząć, bo naprawdę fajny turniej na fajnym poziomie, organizacja naprawdę dobra, nagrody atrakcyjne, więc super robotę zrobili i naprawdę też dla nas to była frajda uczcić pamięć tego pasjonata siatkówki. Mam nadzieję, że tam z góry patrzy i naprawdę się cieszy. Mam nadzieję, że zaproszą nas w przyszłym roku, bo naprawdę wszystko było super. Jeśli chodzi o sportową część, no to tak, cieszymy się na pewno, że wygraliśmy. Wiedzieliśmy, że na pewno musimy dużo, dużo pracy włożyć w to, żeby ten mecz wygrać, ale fajnie zagraliśmy. Była agresja, była radość, była pewność siebie, czyli to, co chcieliśmy sobie sprawdzić w trakcie tego turnieju, więc fajnie. Wczoraj też mecz fajny, szkoleniowo, dzisiaj super, derby wygraliśmy. Myślę, że to też fajny, fajny bodziec gdzieś dla dziewczyn na przyszłość, na pracę, więc tak, <laughs> wróciłem. Cieszę się bardzo, że wróciłem tu do Polski. Chciałbym, żeby to tak wyglądało jak w dniu dzisiejszym, ale możemy na pewno jeszcze parę rzeczy poprawić i być jeszcze lepszym zespołem.
Te rzeczy, które nam funkcjonowały wczoraj, dzisiaj nie bardzo. No i naprawdę nie mieliśmy dzisiaj takiego wyjścia w ataku, jeżeli mieliśmy dzisiaj słabe przyjęcie. Nawet Paulina z Martiną dzisiaj nie najlepiej przyjmowali, kilka tam piłek, no i nie mieliśmy z tego wyjścia. Mieliśmy w pierwszym secie bardzo niską skuteczność w ataku. Musimy na tym pracować. My w całości teraz mamy po tym negatywnym przyjęciu nie najlepszą efektywitę, no to znaczy dzisiaj jestem zadowolony tylko tam z kilka fragmentów zagrywki i bloku, ale celkowo muszę powiedzieć, że turniej na plus, bo tak jak mówię, no Martina jest z nami i Klaudia Alagierska, która jeszcze ma troszeczkę tam coś zdrowotnego, ale to będzie szybko jasne. No i my bardzo dziękujemy za zaproszenie na ten turniej, który był bardzo fajnie zorganizowany i mogliśmy tutaj pograć na dobrym poziomie. Wczoraj mecz z Legionowem, dzisiaj z Budowlanymi. Myślę, że na plus musimy z tego dzisiejszego naprawdę wyciągnąć wnioski, wrócić do zdrowia i spokojnie pracować.
Pierwszy memoriał mojego też przyjaciela Grzegorza Morawskiego. Miałem takie zadanie, żeby pomóc w organizacji. Myślę, że dzięki władzom miasta, klubowi Zawkrze Mława, prezesowi Kucińskiemu, mojemu bratu, to Filipowi Kowalczykowi, wiceprezesowi i wielu, wielu innym sponsorom, no, którzy się zaangażowali w bardzo krótkim czasie, bo tak naprawdę od czerwca musieliśmy szybko zorganizować ten turniej, zależało nam też na transmisji Polsatu i bez tego by się też nie odbyło. No, przede wszystkim też podziękowania dla PLS-u, no, bo jest jakby głównym też pod głównym patronatem PLS-u, mamy pod patronatem miasta. Bez tego ta impreza no, nie odbyłaby się, tak? Więc dziękuję jeszcze raz wszystkim za zaangażowanie. Myślę, że świetny turniej, świetna organizacja, na tyle, ile Mławę, myślę, stać na początek. Postawiliśmy sobie poprzeczkę jeszcze wyżej, żeby było jeszcze lepiej, lepsze drużyny. No i co, mogę tylko zakończyć jedno. Zapraszam Państwa w przyszłym roku, bo memoriał ma być memoriałem, czyli cyklicznie co roku.